W Blachowni podoba mi się najbardziej to, że y, gdy na przykład jest się zdenerwowanym albo no po prostu jest się zestresowanym, można się przejść nad jezioro i się odprężyć.
Są ładne widoki, można się przejść nad jezioro. Mm.
Na razie mi się nic nie podoba.
Mi staw się podoba bardzo, bo ryby fajne są tam, można łowić, lubię łowić ten, a nie lubię szkoły.
Staw, bo można się przejść.
Cześć, jestem Arek i mi się najbardziej podoba w Blachowni dziewczyny.
<laughs> Nic, nie ma jakiejś szczególnej rzeczy, która mi się podoba w Blachowni. Bo muszę.
No nic szczególnego tutaj nie ma. Nic. Nie, takie średnie miasto.
Mogę? Wsi Blachownia podoba mi się park i staw, ale park jest bardzo zaniedbany.
Tak, mi się w Blachowni bardzo podoba ten park, co zrobili i w ogóle ten staw, wszystko jest ładnie zrobione. No i tak już. Pozdrawiam Nikolę Kucharską.
Dobrze. To mi najbardziej się podoba park z fontannami. No. no.
A mi najbardziej podobają się okolice stawu, bo to można sobie pospacerować.
Możemy jeszcze raz? Dobrze, Dobrze. To jeszcze raz.
To ty sobie trzymaj i mów.
To tak, mi najbardziej się podoba park z fontannami i ogólnie cała Blachownia jest ładna. Zależy też od... Nie, ja nie umiem się wypowiedzieć. To będzie nieoryginalne.
Ćwiczyłaś już, Jagoda.
No dobrze, to ja powiem jedno słowo, a ty drugie. Dobrze, jeszcze raz. Okej. To mi najbardziej w Blachowni się podoba park z fontannami.
A mi najbardziej podobają się okolice stawu, bo można tam sobie pospacerować.
Pozdrowienia można? Można. Pozdrawiam Mary Mary i Nikolę.
Park i plaża. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Wszystko.
Mi się najbardziej podoba staw, okolice, dziki i pozdrawiam Mary Mary, Nikolę Kucharską, Kubę Boncala i Nała!
Wsi Blachownia podoba, <laughs> podoba mi się plaża i park, ale w parku są bardzo nieładne ławki. Pozdrawiam Nikolę Kucharską.
W Blachowni podoba mi się wszystko. I pozdrawiam Jagodę.